Jesteśmy gotowi i chcemy do dwa tysiące, czy również chcemy, znaczy chcemy do dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego, przepraszam, roku dojechać bezpieczną, nowoczesną drogą ekspresową z Bydgoszczy do Torunia.
I wtedy to ona, jak twierdzi, padła ofiarą agresji jednego z funkcjonariuszy. Kiedy próbowała podejść bliżej, jeden z policjantów odepchnął ją kilka razy, pchnął, a także uderzył w twarz.
Nie mam maseczek. Jeśli panu się naprawdę nie podoba, że nie mamy maseczek, to naprawdę można wyjść. Których nie ma, więc nie zostaną założone. Koniec dyskusji na ten temat.
Proszę Państwa posłów o powstanie. Uchwała Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej w sprawie czterdziestolecia wydarzeń Bydgoskiego Marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. czterdzieści lat temu w Bydgoszczy podczas sesji Wojewódzkiej Rady Narodowej doszło do brutalnej napaści milicji na zaproszonych przedstawicieli Bydgoskiego Międzyzakładowego Komitetu Założycielskiego N S Z Z Solidarność.
trzydzieści lat temu tutaj w Bydgoszczy doszło do zasadniczego zwarcia, do pokazu siły po stronie komunistów, którzy wtedy, prawdopodobnie wtedy doszli do wniosku, że muszą zdławić tę polską rewolucję, bezkrwawą rewolucję wolności siłą. Muszą ją zdławić siłą.
W Bydgoszczy odbyły się tylko raz w latach siedemdziesiątych i tylko mężczyzn, tym razem także elita kobiet stanie na starcie, że będziemy mogli to zobaczyć, że to tutaj najlepsi polscy szachiści będą mogli stanąć do rywalizacji o tytuł mistrza i mistrzyni Polski.
Pierwsza dobra wiadomość, że to właśnie tutaj będzie otwarty, czy został otwarty dzisiaj pierwszy punkt pilotażowy szczepień. Proces, proces, który jest przed nami, czyli najbliższych kilka tygodni, to jest końcówka kwietnia, ale maj, czerwiec.
Dziękuję wszystkim za dzisiejsze przyjście na akcję Solidarności z Białorusią.
Że popełniacie Państwo wykro, wykroczenie, tak?
Rozwiązać to zgromadzenie.
Z artykułu sto szesnaście, paragraf pierwszy A Kodeksu Wykroczeń.
Jak? To jest bezczelność. To jest bezczelność.
Zgromadzenie zostało...
Dobrze, może pan uznać, że jestem organizatorem.
To jest bezczelność.
Proszę spisać moje dane. Proszę bardzo.
I proszę, proszę pana, spiszemy dane wszystkich państwa. Ja
Proszę bardzo.
Jeruzalem Challenge jest projektem ogólnoświatowym tak naprawdę. Nasi uczniowie cały rok chodzili do szkoły, a dni jednego dnia placówka nie była zamknięta. W związku z tym pod koniec już roku szkolnego postanowili przyłączyć się do wspólnego świętowania tego, że mogli się wszyscy spotkać w innych szkołach razem.
Pytanie, czy to są ludzie, czy to są reptilianie, jak ktoś kiedyś powiedział, a może, no nie wiem, wyznawcy, wyznawcy szatana na przykład.
PESA, który w naszej ocenie zakończyła się sukcesem. Restrukturyzacja przyniosła stabilizację wyników finansowych. Jednocześnie w tym czasie firma była w stanie ukończyć największe kontrakty.
Staje się to rzeczywiście historia wspaniałego sukcesu. Dziękuję wszystkim, którzy ten sukces zbudowali tutaj w Bydgoszczy.
Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media!
Wiem, że jesteśmy drugim państwem na świecie, państwem na świecie, który posiada lokomotywę o napędzie wodorowym. I z tego osobiście jestem dumny i za to bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy ten projekt doprowadzili do tego stanu rzeczy.
Wiązuje nasz e, pesowy zespół z Bydgoszczy.
Czego oczekuje Dolina Krzemowa? Przede wszystkim oczekuję, abyś był numerem jeden, a nie naśladowcą branży. Tam nie potrzeba już drugiego Facebooka. Nawet jeżeli byś był, coś był lepiej, szybciej, taniej.
Yy, nasi programiści, nasi bydgoscy są najlepszymi programistami na, na świecie. Takie jest moje doświadczenie.
Największym, chyba najbardziej tragicznym przykładem yy, skutków błędów w software'ze oczywiście jest, są katastrofy Boeinga, Boeinga siedem siedem MAX, gdzie
Województwa, by województwo kujawsko-pomorskie przystąpiło do spółki o nazwie Terminal Intermodalny Bydgoszcz-Emilianowo.
Ile jedna złotówka daje zysku? dwadzieścia dwa złote. No, moglibyśmy powiedzieć wspaniała inwestycja, tak? Jedna złotówka zainwestowana, dwadzieścia dwa złote zwrotu. Problem tylko polega na tym, proszę Państwa, że to, co widzimy na tym wykresie, ktoś musi te pieniądze zainwestować.
Stąd też to jest tak naprawdę walka o przyspieszenie naszego rozwoju.
Ważną sprawą jest uwzględnienie naszego regionu w ramach rewizji sieci bazowej T N T.
Winien nam towarzyszyć entuzjazm budowania rzeczy wielkich.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wesołych świąt!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here.
To jest pierwszy turniej międzynarodowy dla, tego, dla tej kategorii wiekowej u nas tutaj w Bydgoszczy. Bo jeszcze na takim poziomie e, nie mieliśmy możliwości e, rywalizować z najlepszymi drużynami e, z, e, właśnie z Litwy, Łotwy, e, Estonii, e, z drużyną tutaj akurat przyjechała z Luksemburga.
Doczekaliśmy się ważnego momentu. Powstanie Wielkopolskie, rocznica jego wybuchu w Poznaniu ma rangę święta państwowego. To zwieńczenie wielopokoleniowej już działalności związanej z kultywowaniem pamięci o tym zrywie niepodległościowym.
Życzyli sobie tego synowie i córki powstańców, życzyli powstańcy wnukowie i prawnukowie. Dopominali się tego wszyscy zaangażowani w działalność naszego towarzystwa w Bydgoszczy i w dziesiątkach kół rozsianych po całym województwie.
Ale jako prezydent Rzeczypospolitej powiem tak, macie prawo domagać się od całej reszty Rzeczypospolitej, by ten hołd powstańcom wielkopolskim i powstaniu wielkopolskiemu jako wielkiej idei, która w ogromnym stopniu przyczyniła się do odrodzenia się wolnej Polski, aby cała Polska to wydarzenie czciła jako jedno z najważniejszych związanych z odzyskaniem przez Polskę niepodległości ponad sto lat temu.
To niezwykle ważne, że historia powstania, które miało kluczowe znaczenie dla kształtu odrodzonej Polski, stała się ogólnopaństwowym dobrem.
Ale przyczyniło się również do ukształtowania granic drugiej Rzeczypospolitej. Wpłynęło na postanowienia konferencji pokojowej zakończonej podpisaniem przez narody Traktatu Wersalskiego i przez świetnie zorganizowane, bitne wojska wielkopolskie miało ogromny wpływ w ostateczny sukces wojny polsko-bolszewickiej dwudziestego roku.